Oto wyjątkowe miejsce, które przez przyjezdnych inwestorów oraz mieszkańców uznawane jest za jedno z najlepszych do życia. Witamy w mieście przyszłości. Witamy w Rzeszowie. Setki rankingów, porównań i analiz nie mogą się mylić. Jednoznacznie wskazują, że miasto Rzeszów nieustannie odnosi sukcesy nie tylko w skali Polski, ale również całej Europy. Stolica innowacji. To hasło, które już od kilkunastu lat z niezwykłą konsekwencją jest wdrażane w życie przez władze miasta, innowacyjnych przedsiębiorców oraz lokalne środowisko naukowe. Rzeszów jest atrakcyjną destynacją dla przedsiębiorców. Niewątpliwym atutem miasta jest jego lokalizacja. Rzeszów jest stolicą województwa podkarpackiego, które stanowi wschodnią granicę Unii Europejskiej. Miasto jest usytuowane na skrzyżowaniu dwóch ważnych arterii drogowych przecinających Europę. Łącząca Europę Zachodnią ze Wschodem autostrada A cztery krzyżuje się w Rzeszowie z drogą ekspresową S dziewiętnaście, stanowiącą ważne połączenie drogowe północy i południa Europy. Dodatkowo przez Rzeszów przebiega międzynarodowa magistrala kolejowa E trzydzieści o niebagatelnym znaczeniu gospodarczym. Doskonałym dopełnieniem dogodnej lokalizacji Rzeszowa jest międzynarodowy port lotniczy Rzeszów-Jasionka, oferujący bezpośrednie połączenia pasażerskie z ważnymi europejskimi metropoliami, Stanami Zjednoczonymi oraz Warszawą. Rzeszów-Jasionka to także centrum lotniczej dystrybucji towarów cargo w Europie Środkowo-Wschodniej oraz jeden z dwóch w Polsce lotniskowy punkt odpraw fitosanitarnych. Potwierdzeniem tezy o atrakcyjności inwestycyjnej Rzeszowa jest dynamiczny napływ inwestycji oraz olbrzymia ilość polskich i zagranicznych przedsiębiorstw otwierających swoje oddziały w mieście. Powszechne są opinie, że Rzeszów to miasto ludzi przedsiębiorczych i kreatywnych o nietypowym i oryginalnym spojrzeniu na świat. Wiodącą gałęzią lokalnej gospodarki jest lotnictwo. W Rzeszowie znajduje się Centrum Doliny Lotniczej, znanego i globalnie rozpoznawalnego stowarzyszenia skupiającego ponad sto sześćdziesiąt firm. Część z nich zrealizowała swoje projekty w Podkarpackim Parku Naukowo-Technologicznym Aeropolis.
Po pierwsze ludzie, to jest osiemdziesięcioletnie D N A lotnicze. Po drugie edukacja. Po trzecie to jest zgodna współpraca przedsiębiorców. To wszystko tworzy unikalny ekosystem Doliny Lotniczej.
Wiodące firmy z sektora lotniczego, które zainwestowały w Rzeszowie, to między innymi M T U Aero Engines Polska, Pratt and Whitney, McBride'a Polska, Heli One, Linetech, U T C Aerospace Systems oraz M B Aerospace. Ważny wpływ na rozwój miasta i regionu ma również sektor I T. To właśnie w Rzeszowie swoją siedzibę główną ma Asseco Poland, które jest największą polską firmą informatyczną notowaną na giełdzie papierów wartościowych oraz szóstym producentem oprogramowania w Europie. Firma podjęła decyzję o utworzeniu Asseco Innovation Hub, które będzie się zajmować między innymi pracami nad sztuczną inteligencją, elektromobilnością czy systemami do sterowania bezzałogowymi statkami powietrznymi. Inne wiodące firmy informatyczne w Rzeszowie to G dwa A, Ideo, Mobica, Soft System, P G S Software oraz Optim S A. Istotny wpływ na rozwój branży informatycznej w Rzeszowie miało powołanie do życia Stowarzyszenia Informatyka Podkarpacka wraz z klastrem I T, które na dzień dzisiejszy zrzesza ponad osiemdziesiąt firm I T z Rzeszowa i Polski Wschodniej. Stolica Podkarpacia jest również siedzibą wielu innowacyjnych przedsiębiorstw prowadzących zaawansowaną technologicznie działalność badawczo-rozwojową. Spółka M L System prowadzi zaawansowane badania nad projektowaniem i wykonawstwem zintegrowanych systemów opartych na technologii ogniw fotowoltaicznych. Firma Fibrain to innowacyjny producent i globalny dostawca technologii światłowodowych do branży teleinformatycznej. Z kolei przedsiębiorstwo BorgWarner w nowoczesnym centrum technicznym prowadzi badania nad komponentami oraz systemami zaawansowanych technologii dla układów napędowych w pojazdach. Miasto Rzeszów stwarza przedsiębiorcom komfortowe warunki do inwestowania. Zlokalizowana w północno-zachodniej części miasta strefa aktywności gospodarczej Rzeszów-Dworzysko wraz z parkiem naukowo-technologicznym obejmują atrakcyjne tereny inwestycyjne, w pełni uzbrojone w infrastrukturę teletechniczną. To obecnie największy i najbardziej atrakcyjny obszar inwestycyjny w Rzeszowie i województwie podkarpackim. Na inwestycje w strefie zdecydowały się między innymi firmy reprezentujące branżę logistyczną, motoryzacyjną, lotniczą, metalurgiczną, budowlaną, informatyczną, kosmetyczną, A G D oraz odzieżową. Strefa jest usytuowana w bezpośrednim sąsiedztwie autostrady A cztery i drogi ekspresowej S dziewiętnaście w odległości około sześciu kilometrów od Międzynarodowego Portu Lotniczego Rzeszów-Jasionka. Miasto Rzeszów jest jedną z najszybciej rozwijających się aglomeracji miejskich w Polsce. W mieście dynamicznie rozwija się sektor nowoczesnych usług dla biznesu. Dynamikę rozwoju tej branży przyspieszyło oddanie do użytku w dwa tysiące szesnastym roku pierwszego w regionie wielkopowierzchniowego budynku biurowego klasy A, Skyres, oferującego najemcom ponad dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych nowoczesnej powierzchni biurowej w wysokim standardzie. Najważniejsze firmy reprezentujące ten sektor to Centrum Usług Biznesowych Deloitte dla Europy Środkowej, Carlson Wagonlit Travel, Call Center Poland czy Unicall Communication Group Poland. Rzeszów jest jednym z największych ośrodków akademickich Polski Wschodniej. Zgodnie z opracowaniami Eurostatu w Rzeszowie na tysiąc mieszkańców miasta przypada trzystu pięćdziesięciu trzech studentów. W mieście funkcjonuje siedem uczelni kształcących studentów na innowacyjnych i dostosowanych do bieżącego zapotrzebowania rynku pracy kierunkach kształcenia. Najważniejsze z nich to Politechnika Rzeszowska, Uniwersytet Rzeszowski oraz Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania i W S P I A, Rzeszowska Szkoła Wyższa. W ostatnich latach w Rzeszowie można zaobserwować prężnie rozwijający się ekosystem startupowy. W roku dwa tysiące siedemnastym powołano do życia we współpracy z Politechniką Rzeszowską oraz Stowarzyszeniem Dolina Lotnicza pierwszy w Europie Samsung Inkubator, koncentrujący swoje działania na rozwoju technologii z zakresu technologii informatycznych oraz internetu rzeczy. Podkarpacka Przestrzeń Kreatywna Kwadrat. Miejsce dedykowane do rozwoju inicjatyw startupowych, zapewniające dostęp do nowoczesnej infrastruktury technicznej oraz specjalistów z wielu branż. Opinie mieszkańców i przyjezdnych oraz szeregu rankingów potwierdzają, że Rzeszów to jedno z najczystszych, najbezpieczniejszych i najlepszych do życia miejsc w Polsce. Rzeszów uplasował się na drugim miejscu w prestiżowym ogólnopolskim rankingu miast dla młodych dwa tysiące dziewiętnaście Fundacji imienia Roberta Schumana, ustępując jedynie Warszawie. Niewątpliwym atutem stolicy Podkarpacia jest dostępność edukacji na bardzo wysokim poziomie. Rzeszów skutecznie przyciąga swoją ofertą i możliwościami rozwojowymi zarówno studentów, jak i młodą, wykwalifikowaną kadrę pracowniczą. Te czynniki przyczyniły się do dynamicznego rozwoju budownictwa mieszkaniowego o wysokim standardzie. Nowoczesne nieruchomości mieszkaniowe powstają na obszarze całego miasta. Bogata oferta rekreacyjna oraz niezliczona ilość miejsc do aktywnego wypoczynku to wizytówka Rzeszowa. Miasto oferuje również wiele atrakcji kulturalnych i sportowych. Zgodnie z raportem Uniwersytetu Łódzkiego do dwa tysiące pięćdziesiątego roku Rzeszów obok Warszawy będzie jedynym miastem wojewódzkim, które odnotuje znaczny przyrost liczby mieszkańców. Ten fakt, jak również wysoka jakość życia w mieście, dynamiczny napływ nowych inwestycji oraz doskonała lokalizacja sprawiają, że Rzeszów śmiało można nazwać miastem przyszłości.
Szanowni Państwo, biznesmeni, twórcy postępu, zapraszamy do Rzeszowa. Rzeszów to miasto ludzi młodych, średnia wieku trzydzieści dziewięć lat. W Rzeszowie mamy doskonałe uczelnie, Politechnika, Uniwersytet, uczelnie prywatne. Z całą pewnością zapewnimy doskonałych pracowników. Oczekujemy na Was. Wy jesteście bezwzględnie czynnikiem rozwoju.
Zainwestuj w Rzeszowie, stolicy innowacji i mieście przyszłości.